Dzień dobry, witam Was serdecznie. Garść wydruków dzisiaj mam w dłoniach. Odsyłam od razu do filmu, gdzie powstawały te drukowane elementy, a my zajmiemy się przymierzaniem i zobaczymy, czy to w ogóle będzie pasowało do frontów, które chcę wymienić. Zobaczcie sami. I tutaj nasze fronty, tak one wyglądają. Tutaj mamy front dolny, taki większy. Mam jeszcze dwa takie analogiczne jak ten. I nasza listewka. Zobaczcie też od razu, jaka jest różnica między olejowo, to jest olejowosk nałożony. Tutaj nie ma nic jeszcze. Wyciąłem sobie tylko jako wzór 15 na 30. W tą stronę chyba około 200, 275. I co teraz? No oczywiście nasze łączniki. Jestem bardzo ciekaw naprawdę, jak to będzie wyglądało razem. Zobaczymy. O, ciężko, ale dobrze, że jest ciężko, bo tak ma być. Mamy to zrobić tak, żeby nie trzeba było tutaj nic przykręcać. I drugi łącznik. O kurde, dobra. Za chwilę będę wciskał. I teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No dobra, muszę wcisnąć, bo inaczej się nie da zobaczyć tego docelowo. Ja cież nie mogę. Dlaczego ciężko się wciska? Ponieważ na spodniej części wydruku, czyli jak to było na przykład tak, powstaje takie tak zwana stopa, tak, słonia, gdzie minimalnie jest takie minimalnie rozszerzona warstwa. I teraz oczywiście ona się rozszerza na zewnątrz, ale również do środka. Więc normalnie możemy użyć sobie nożyka. Są też noże specjalne do obcinania właśnie tego naddatku. I sobie tutaj to wyczyścimy. I teraz powinno nam to wejść. Nie chcę tego usuwać za dużo, bo wolę to wcisnąć na siłę, na ciasno, niż później kombinować z tym łącznikiem, jeśli on będzie po prostu zbyt luźny. Możemy też to władować tutaj do środka. No i już. O, nie za dużo. No jest na ciasno. Normalnie. Na maksa ciasno.
Tak, czyścimy, czyścimy. Możecie zapytać, skąd w ogóle pomysł, żeby bawić się w jakieś elementy drukowane? Po co coś takiego robić? Przecież można kupić, można zrobić. No właśnie, ale można zrobić. Można zrobić z drewna, można zrobić właśnie z dobranego dobrze tworzywa pod jakiś własny kształt, własny projekt. A ja chciałem, naprawdę chciałem spróbować, jak to będzie wyglądało, jeśli będzie element jakiś kolorowy plus drewno. Dobra, tak to wygląda mniej więcej. No i tutaj mamy wtedy tą rączkę. Tutaj przykręcamy i tyle. Więc teraz muszę potrasować sobie otworki, bo one i tak, i tak będą. Zmierzę tylko, czy tutaj jest równo. Chwila wiercenia. Poolejuję też, żeby też nabrało tego koloru właściwego i zobaczymy, jak to wygląda w całości. Rozpoczynamy pracę. Tutaj w tle również drukarka pracuje, więc przepraszam za jakieś tam hałasy minimalne. Potrzebne są listwy na te uchwyty, więc tradycyjnie odpad jesionowy w rękę, pocięta listwa. Ja tak zostawiam, jeśli docinam na wymiar, to milimetr plus minus około. Milimetr do 2 mm zapasu zostawiam, zależnie jeśli strugam z dwóch stron, to 2 mm, jak z jednej to 1 mm, to naprawdę wystarcza. Jeśli też na przykład widzieliście, tam było na desce takie małe przypalenie. O, właśnie, teraz pod ręką mam, nie? Przypalone drewno. No tutaj już tarcza do ostrzenia, to raz. A dwa, że trzeba jednak popychać inaczej. Trzeba dobrze ułożyć ten popychacz, żeby po prostu to drewno nie zostało przy tarczy przez nawet moment i wtedy tych przypaleń na pewno nie będzie. Sprawdzam, czy jest ok. Jeszcze dosłownie tam o włos musiałem zebrać i później docięcie poprzeczne.
Kilka sztuk docinam od razu i zostaje kwestia wiercenia w tym froncie. Tutaj wykorzystam wiertarkę kolumnową. Mam przykładnicę tą tylnią już ustawioną. Chyba. Ponieważ w tym przypadku będzie jakby zawsze tak samo robione to w tym samym miejscu, więc po co mierzyć kilka razy, skoro mam tutaj, zobaczcie, 4 fronty po 2 otworki, 8, czyli 8 otworów trzeba wywiercić. Zawsze staram się robić to do zderzaków czy do szablonów. Ma być to zrobione tak, żeby <clears throat> raz ustawiać, a 8 razy na przykład tu w tym przypadku 8 razy wiercić. Myślę, że to, czyli ta właśnie metoda wzorcowa, co jest przy iskrze, dokładnie o to chodzi. Czyli wzorzec, szablon ustawiamy, a resztę tylko powielamy. Duże obroty, tutaj wiertło, w sumie nawet chyba wiertło do metalu miałem jakieś pod ręką, 4 mm. Przy dużych obrotach wychodzi igła. I o to chodzi. I w ten sposób powierciłem wszystkie fronty. Od tyłu trzeba to troszeczkę pogłębić pod ten łepek wkręta. Teoretycznie jest to płyta wiórowa i jeśli dokręcałbym do litego drewna, to spokojnie ten łepek stożkowy jest się w stanie wcisnąć w tą płytę wiórową. No ale tutaj będę się wkręcał w tworzywo i raczej nie wiem, czy będzie aż taka moc, siła dociągania tego, żeby przepchnąć ten łepek. Nie mam zielonego pojęcia. Myślę, że tutaj nie ma sensu nawet sprawdzać, nie? No i dobra, dokręcamy to i pierwszy front gotowy. Prawie, prawie. Jeszcze trzeba przenieść elementy montażowe do szuflad. Szuflady tutaj są Hetticha, tak, Hettich, ale nie pamiętam już nawet nazwy, słuchajcie, dawno ich nie stosowałem. Były to jeden z pierwszych systemów takich szuflad, które tutaj montowałem w Domidrewno. Wszystko pasuje, czyli muszę przenieść. Tutaj, jak widzicie, są tylko na wkrętach, bez nie ma tutaj kołków rozporowych, czyli Zrobimy to tym wybijakiem, takim tym szpikulcem, o właśnie tym inaczej punktakiem, który będzie tylko przenosił to miejsce, gdzie wkręt będzie miał być przykręcony. Sam byłem ciekaw, słuchajcie, jak dokładnie uda mi się to przenieść na te nowe fronty, ponieważ oczywiście wcześniej miałem to na pewno na rysunkach, ale raczej bez szans, żebym to odnalazł. Przykręcamy te plastikowe łączniki. Szuflady oczywiście mają również regulację z przodu i z tyłu. Wróć, nie wiem, czy mają z tyłu, z przodu mają na pewno. Więc w razie czego mogę ten front podnieść lub przesunąć prawo-lewo. No i sam montaż tutaj polega na wciśnięciu tego i wklikujemy w dół. Też, słuchajcie, motałem się, mówię, kurde, jak to już było? No jednak parę lat temu było to robione i po prostu już tego nie pamiętałem. Tak, tutaj front musiał pójść minimalnie do góry i zobaczcie, wszystko pięknie pasuje. I tak musiałem wykonać w następnej kolejności trzy pozostałe szuflady. W dolnej szufladzie były jeszcze relingi.
I pierwszy rząd szuflad zrobiony. W końcu będę mógł, stojąc tutaj, mieć podchwyt. Nie nachwyt, tylko podchwytem, bo miałem problem z tymi wcześniejszymi uchwytami, które zrobiłem. Teraz działa to naprawdę dobrze. Szuflady nie mają tutaj lekko. Nie mają lekko. Mówiąc lekko, na przykład to jest ostatnia szuflada, która przy pełnym wysuwie no siadła tutaj z milimetr. Ja zostawiłem naprawdę bardzo malutko luzu. Milimetr, maksymalnie dwa jest pod szufladą, pod frontem i działa tyle lat, słuchajcie. Tutaj mam naprawdę żelastwo, włącznie z takimi imadłami, które ważą parę kilogramów. To jest taka ostatnia szuflada na różne skarby, że tak powiem, metalowe szczególnie. Dobra, do środka. Jak wam się podoba efekt końcowy? Ja myślę, że coś w tym jest. Czy zostawię taki kolor? Nie mam pojęcia. Wiecie co? Myślę, że równie dobrze mogę sobie teraz na przykład pozmieniać ten kolor w komputerze, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Opcja następna to każdy na przykład korpus zrobić zupełnie w innym kolorze. Też tak może być. Ale generalnie wygląda to, myślę, że Jakby to powiedzieć, na pewno nietuzinkowo i o to mi chodziło też, żeby zrobić coś swojego unikalnego. A jeśli chodzi o funkcjonalność, starczy na długie, długie lata. Nie ma się tutaj absolutnie nic, co z tym stać, więc również wytrzymałe, unikalne, kolorowe, na czym mi zależało. Tyle. Dzięki za Waszą aktywność. Jeśli macie jakieś uwagi, śmiało piszcie pod filmem. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!